Okej, mamo, to się już pakujemy. Może spakujmy już się na to grill i ognisko. Dobrze, no to możesz się iść pobawić, a ja spakuję wszystkich. Dob- dobra, mamo. Dobrze. Ale fajnie. No to pora pakowania. Spakuję na pewno trochę kukurydzy, bo może się przyda. Ale w sumie my tam mamy lodówkę z jedzeniem. Okej. O, jeszcze tutaj mam mięsko. Boczuś. Oj, boczek się nie zmieści. No to boczek wezmę w torbę. Jeszcze pieski trzeba wziąć. I kotka. I filtra, boż. Jejusiu, ile tych rzeczy. I jeszcze Lena. Lenka, Lenka. Który chcesz wziąć plecak? Ten. Ja ci wezmę kapelusz i okulary, okej? Dobra. Co byś, co byś, co byś chciała wziąć? Na pewno autka. Y, moją ulubioną fioletową jajkę. Bańki. No weź sobie jeszcze ten tablet. Jak ty to nazywasz? iPad. Mamo, to jest iPad Pro Max. iPad Pro Max, ojej. I jeszcze chcę mojego mm, gniotka. Mój gniotek, pan Lekin i tu. Oj, teraz muszę to zapiąć. Oj. Albo w sumie, hmm, nie wiem, gdzie brać to wszystko. Hmm, jak to zapiąć? Dobra, mamy zapięte. Dobrze, no to ja tutaj położymy na stół. To teraz pieski. Hop, kotek. No to co, chyba wszystkich mamy gotowych. A, jeszcze ty się musisz ubrać. No i ja ci wezmę iPada. To jest iPad Pro Max. Pro Max, oj. No to przepraszam bardzo panią król. Jestem księżniczka królowa. Księżniczka królowa. To weźmiesz sobie iPada? Tak, mamo, wezmę sobie iPada. Ale się tak cieszę, że jedziemy na ognisko. To czekaj, ja ci tego iPada w sumie. Dobra. No nie wiem, gdzie go dać. No bo jeszcze zwierzętka. Zwierzęta trzeba wziąć. To kot w torbę. I idzie. E, już jesteśmy. Możesz się w sumie to wypakować. Mm. No i co, trzeba czekać na gości. Dabia. Hap, tu, to tu, tu. Dobrze, kochanie, no to mm, co chcesz robić? Chcę, mm, chcę położyć i pograć. Dobra, no to idź na dwór, a ja jestem, kochanie, w domku. O! Mamo, ściągnę te książki i nasz album.
No dobra. No to tak, ja w sumie wypakuję mięso i co? No i będę musiała chyba czekać na gości, no bo... O, lodówkę w sumie, przenośną lodówkę to mieliśmy już tutaj. Tak samo mój telefon zapomniałam ostatnio. O, ale tyle tutaj rzeczy. W ostatnim razie nie pamiętam nawet, że tutaj zostawiłam to wszystko. Nie, nie wiedziałam. Kilka minutek później. Dobra, czy wiecie, gdzie tutaj jest? Tak, tak, przecież my wiemy. Hmm, nikogo nie ma. Siala! O, jak fajnie. No chodź, Kuba, chodź. Chodź. Chodźmy, chodźmy. Już idziemy, już. Ha, jak ciepło. A jestem ciekawa, kto grilla będzie robił. Ale fajnie, że jesteś. No. Zapytaj się Sary, kto grilla będzie robił. Saruś, kto grilla będzie robił? No mama, a jak to? Kto? A gdzie jest mama? W środku, w domku. A to wy macie tutaj domek? No tak, mama zrobiła. Mamo, goście przyjechali. O, to świetnie. No cześć, cześć, cześć. Cześć wszystkim. No to co, może już rozpalamy ognisko, grilla? Jasne, jasne, to ja to na zabawkę. To siadajcie, o, miejsc zabrakło. My się będziemy bawili. Aha, jeszcze trzy miejsca są potrzebne. No to... Hop, może się troszkę, hop. No jasne, jasne. Ja i tak za niedługo po mama muszę jechać. Aha, dobra, dobra, dobra. Mamo, a czy my możemy z tą, z Zuzią i z Markiem iść do domku? Tak, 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 idźcie sobie. Julek! Julek! Chodź! No już jesteśmy, już jesteśmy. O, bajka! A je tu ładnie, a je tu ładnie. Ja się chcę pobawić kotem. Ja też. Dobra, no to co, ja już tutaj ognisko rozpalam. Ja sobie tutaj usiądę. Albo nie, w sumie tutaj zobaczę. Pomóc ci w czymś? Nie, nie, ja już tutaj włączam. Okej, grill jest już rozpalony. Kto co chce? Chciałby już ktoś coś? Albo w sumie wiecie co? Ja zgaszę to. Okej. Jakoś zgasiłam. No to co? Co kto chce? A co masz, kochana? Co, co masz? Dzieciaczki? Oj, dzieciaki. Ja bym tutaj wzięła sobie lodóweczkę. No mam kukurydzę, mam chleb, mam ser, mam jajka. W lodówce mam arbuza, mam pizzę. No różnie, różnie mam. To ja najpierw będę smażyła kukurydzę może, okej? To na początek usmażymy kukurydzkę.
Dużo. W sumie, w sumie to, wiesz co? Yy, możesz mi dać kukurydzę. A wy co, wy tutaj na noc zostajecie? No tak, chyba zostaniemy właśnie jakoś tam z Leną. Yy, pójdziemy spać. Myślę, że na krzesłach będziemy spały jakoś tak się tutaj ułożymy. A to co, wy nie wzięłyście sobie materaca ani nic? Nie wzięłyście sobie materaca ani nic? No właśnie, materaca ani nic. No nie, jakoś tak stwierdziłam, że dobra, na krzesłach, w ciuchach, bo Sara i tak to nie idzie do szkoły. O, to dziwne. A nasze idą. No ja jej odpuściłam, bo ten, wczoraj miała gorączkę. Yy, dobra, no to jeszcze trochę kukurydzkę podsmażymy. Kuba! Ja na niego tam mówię, Kuba, no równe imiona. Dzieciaki, chodźcie. Lena, co byś chciała? Eee, hmm. Ja bym chyba chciała... Ja mówię Lena. Mama, nie jestem Lena, tylko Lenka. Ja mówię Lena. Tak, ja mówię Lena. No to tak, ja chcę jajko, kukurydzę i sera. Jajko, kukurydzę i sera? Chyba jajka. No, jajka. My też, my też chcemy jajko, kukurydza i sera. Dobra, no to siadajcie już tam przy stole. Ej, a wiecie, co jest najśmieszniejsze? No, no, a co jest najśmieszniejsze? To, że mama nie ma ani talerzy, ani widelców, ani niczego nie ma. Niczego nie macie? Ej! Złaź stąd, kotek. Ej, mamo! No co się tam dzieje? No złaźcie stąd! Ale już! Dobra, no to myślę, że kukurydze już się mogły upiec. O! Są piękne, cieplutkie. Ja tutaj już się ściągam. Tup, hop. Dobra, no to kukurydze są na dole. Kto by chciał, niech, niech bierze kukurydzki. Ale ja to tak za bardzo nie jestem głodna, bo my już śniadanie jedliśmy. Yy, dobra. To tak. Rozumiem, że każdy w rękę. Tak. Takie mamy manieri. To są wasze maniery? Super. A tak w ogóle to wszyscy jesteście głodni? Tak, ja cię, mamo, zapomniałam domu powiedzieć, że jestem bardzo super, super, mega, ekstra, godna, godna, godna! No tak, ojejku, ojejku. Okej, już. Serki mam.
Tutaj. Ser to wszystko. No, y, ta. Julka, Julia, Julia, jak tam y, jedzenie słodkie schodzi? Jedzenie słodkie u nas? Że tak powiem, no, sery te, sery jajka schodzą bardzo szybko. Chleb też w sklepach ostatnio nie było chleba. Więc musieliśmy jechać do dziadków. Proszę, każdy ma po serze. No, no i właśnie tak to tutaj wygląda życie. Musieliśmy jechać do dziadków, żeby nam tego chleba narobili. Nam tyle narobili. Chleba, bułek, wszystkiego nam narobili. Ja tutaj już jajka im grzeję, bo oni za, za, zanim zjedzą, to to już wszystko będzie takie zimne albo ciepłe, bo to jest zawsze tak jest. No, no to wy chcecie coś do picia, jedzenia? Nie, nie, nie. Dobra. Ale ładnie ty sobie tutaj to sama robiłaś? Kupione rzeczy! To jest tu najlepsze. Tak, mamo, to jest najlepsze podanie. Tak, totka. I do tego jeszcze. A wy jedzenie nie dostaniecie. Dobra, no to co robimy? Kiedy nadszedł wieczór. No, wszyscy już coś zjedliśmy, no to ja odpalam ognicho. Dzieciaki, ognisko jest! Dobra, mamo. A co wy się w tym domu będziecie kisić? No bo nam zimno jest. U. Y, dobra. Ja z Leną już też jedziemy. Y, bo no, my już jedziemy, no bo po co tutaj tak? To ja wezmę. No bo ja z Sarą przyjechałam. Z Sarą przyjechałeś? Sara, dawaj, jedziemy już. No, no. To pa! Widzimy się chyba w niedzielę. Dobra, no to dajemy tutaj. O, tutaj. Chodź, Sara, tam. Mamo, ale mamo, a dasz mi coś do jedzenia tam? No, nawet tam ci wezmę plecak z zabawkami. Cześć, ja bym mogła się tutaj wkisić gdzieś y, tą Martę? Jasne, jasne. Dobra. No to my, my jeszcze zostaniemy trochę. No, bo tutaj ciepło jest tak. Tu teraz przy tym ognisku to ciepło. No. Tak, tak, no jasne, jasne. No, a jak tam u tej, u ciebie y, życie płynie? No, nawet fajnie.
Ojejku, grill. A co tam robisz? No, tej Lenie. Robię jedzenie, bo ona mówi mi, że jakaś taka głodna jest. To jej zrobię, to no jak jej robię, to już sobie zrobię. Mam też zrobić? Nie, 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 mnie głodni. No. Sara, co chcesz do tej buły? Ale ja nie powiedziałam, że chcę bułę. Ja chcę niespodziankę. Dobrze. Oj, to zaraz. Pomidora. Góra. Albo w sumie, wiesz co? Mi też zrób bułkę. Tobie też zrobić bułkę? Zaraz to ja twoją bułkę dam cioci, a tobie zrobię... Mamo! Cicho być. O tak, masz. Już ci grzeję bułkę, Żanetka. A tobie zrobię niespodziankę. Ojejku, jejku. No dobra. Albo w sumie to samą margaritę jej zrobię. Jak najbardziej chleba lubisz? A teraz, wiesz co, powiem ci, że jakoś tak chleb z kukurydzką. No też ci właśnie zrobiłem bułkę. No, no bo my teraz tutaj y, rok szkolny już się kończy, już niedaleko wakacje. No to no, ja sobie pomyślałam, że teraz ona to tutaj my możemy sobie spać, załatwimy sobie jutro na przykład ciuchy. No i co, no? No i będziemy mieli. Będziemy tutaj, myślę, że też na wakacje albo pojedziemy do babci, albo do hotelu nadmorskiego pojedziemy. Ale myślę, że najpierw pojedziemy do babci, bo my tam mamy taki, że tak powiem, zjazd rodzinny. Tam wszyscy przyjeżdżają i tam jest taka impreza. Wszyscy są, wszyscy wnuki, moje tam siostry. A no właśnie. A ty to jesteś najstarsza z tej rodziny waszej? Nie, ja to, ja to najmłodsza jestem. No. Mm. Ciocia, kakao, kakao! <laughs> No, można powiedzieć. Tak tylko. Dobra, no my już się zbieramy. No, no my też się zbieramy. No, my tutaj do spania będziemy jakoś tak. Raczej to na krzesłach będziemy spali jak już. Pizzia! No, no to pa! Pa! Widzimy się w piątek, w środę, w poniedziałek, kto tam wie. Dobra, sprzątaj zabawki. I już yy, chodźmy. Spać! No tak, idziesz spać, kochanie. Ale mamo, nie wzięłaś materaca. No tak, nie wzięłam, no to jutro, kochanie, ogarniemy. Chodź, śpiku.